Przygotowanie się do ewentualnej ewakuacji w sytuacji awaryjnej wymaga sumiennego zaplanowania, szczególnie jeśli w grę wchodzą dzieci. Otrzymujemy bardzo dużo zapytań w tej kwestii, a nawet sugestie, że powinniśmy mieć taki gotowy zestaw lub moduł przeznaczony dla dziecka. Temat jest dość złożony i ciężko udzielić takiej jednoznacznej, wyczerpującej, uniwersalnej odpowiedzi. Postanowiłem nagrać ten film, żeby choć trochę ten temat przybliżyć. Pierwsze pytanie, na które sobie odpowiemy, to w ogóle kto to jest dziecko? Pierwsza grupa to niemowlęta i dzieci całkowicie zależne od rodziców, których nawet na moment nie możemy pozostawić bez opieki. Będzie to przedział od niemowlęctwa do powiedzmy sześciu lat. Druga grupa to dzieci w podstawowym zakresie samodzielne, jednak wciąż nie mogące normalnie funkcjonować bez ciągłego dozoru rodzica. Przedział wiekowy myślę od siedmiu do jedenastu lat. Trzecia to nastolatkowie. Dość samodzielni, mogący przez jakiś czas pozostać bez opieki, mogący już skutecznie wspomagać nas w niektórych działaniach. Oczywiście każde dziecko jest inne i podane przedziały są pewnym uproszczeniem, które pozwoli nam trochę uporządkować podstawowe informacje. Nie czepiajmy się już w komentarzu, że moje dziecko ma już sześć lat i samo do szkoły rowerem jeździ, a ktoś inny powie, panie, mój syn ma czternaście lat i dalej buty na rzepy nosi. Nie o to chodzi. Sami musimy ocenić stopień zorganizowania dziecka i dopasować do niego nasze planowanie na sytuację awaryjną. Rodzic główny ekwipunek będzie miał ze sobą, jednak dziecko również powinno być oddzielnie zaopatrzone w podstawowym zakresie stosownie do wieku. Oto lista rzeczy, które warto spakować i kwestie, o których warto pamiętać, aby zabezpieczyć dzieci w sytuacji awaryjnej. Co spakować? Po pierwsze, podstawowe artykuły higieniczne, takie jak pieluchy, chusteczki nawilżające, żel antybakteryjny do rąk, małe opakowanie mydła, szczoteczka do zębów i pasta. Po drugie, jedzenie i picie. Woda butelkowana, gotowe do spożycia posiłki, przekąski, które no, nie psują się szybko, takie jak batoniki energetyczne, słoiczki z jedzeniem dla niemowląt. Leki i apteczka pierwszej pomocy. Podstawowe leki, takie jak środki przeciwbólowe, przeciwalergiczne, jak również specyficzne leki przepisane dla dziecka, termometr, plastry opatrunkowe, bandaż, środki dezynfekujące. Zabezpieczenie termiczne, ubrania i przybory do spania, płaszcz przeciwdeszczowy, dodatkowy komplet ubrań, koc lub śpiwór, mała poduszka i dla mniejszych dzieciaków przytulanka. Dokumenty. Kopie aktów urodzenia, karty szczepień, ważne informacje medyczne, dane kontaktowe rodziny, zabawki i książki. Małe zabawki i książeczki, które mogą pomóc odwrócić uwagę i uspokoić dziecko. Artykuły dla niemowląt. Pieluchy, butelka, mleko w proszku, smoczek, zapasowe ubranko. Ale jak zabezpieczyć dzieci i co powinny wiedzieć?
Po pierwsze, nauka numerów alarmowych. Dzieci powinny znać numer alarmowy sto dwanaście i wiedzieć, kiedy powinny go użyć. Powinny umieć przedstawić się i wytłumaczyć, gdzie mieszkają. Praktyczna może okazać się kartka lub taka mała plakietka z numerami kontaktowymi do członków rodziny i przynajmniej jeden powinny znać na pamięć. Plan ewakuacji. Starsze dzieci powinny być zapoznane z planem ewakuacji oraz wiedzieć o ustalonym miejscu spotkania. Bezpieczeństwo podczas ewakuacji. Naucz dzieci, jak zachowywać się w tłumie i jak reagować w różnych sytuacjach awaryjnych. Naucz dzieci podstawowych zasad bezpieczeństwa, takich jak na przykład nierozmawianie z nieznajomymi lub jak zachować spokój w sytuacji stresowej. Ustal schemat działania, gdyby się zgubiło. Jeśli stracimy je z oczu w tłumie, możesz ustalić z nim charakterystyczny sygnał dźwiękowy z użyciem gwizdka. Starsze dziecko może mieć wyznaczone, wyraźne, łatwe do znalezienia miejsce spotkania. Te młodsze powinny wiedzieć, aby się nie ruszać z miejsca, w którym się zgubiły. Ważne, aby dzieci potrafiły rozpoznać osoby mogące udzielić im pomocy. Można to robić w formie zabawy albo jakichś zgadywanek. Pokaż zdjęcie munduru, a maluch powie, jaką służbę reprezentuje. Będzie łatwiej odróżniało strażaka, policjanta czy żołnierza. Komunikacja. Starsze dzieci powinny mieć przy sobie naładowany telefon oraz dodatkową baterię lub powerbank. Zadbaj, aby wszystkie przedmioty i informacje były dostosowane do wieku dziecka. Regularne aktualizacje. Dzieci szybko rosną. Regularnie aktualizuj zawartość torby ewakuacyjnej oraz plany, aby odpowiadały one aktualnym potrzebom i wieku dziecka. Wejdź na stronę helpbag kropka e u i rozważ skorzystanie z nowych rozwiązań, jakimi są zestaw HelpBag Kit i HelpBag Family. To gotowe rozwiązania zabezpieczające w sytuacji kryzysowych rodziców z dziećmi. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Mile widziane konstruktywne przemyślenia. Jeśli ten materiał jest według Ciebie praktyczny, prosimy udostępnij go dalej, subskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę. To nam pomoże trafić do jak największej grupy odpowiedzialnych.
HelpBag, beresponsible.